Greenwashing może być uznany za czyn nieuczciwej konkurencji lub reklamę wprowadzającą w błąd. Konsument musi mieć także łatwy dostęp do wyjaśnienia, co oznacza dane oznakowanie.
Dyrektywa Green Claims raz wchodzi, raz ją wycofują, później znowu chcą przywrócić. Co dalej z walką z greenwashingiem? Jak to teraz będzie z tym karaniem za nieuczciwe ekopraktyki? O aktualnym statusie prania na zielono opowie dziś Sławek Brzózek, działacz na rzecz ochrony środowiska i innowator społeczny, a także ekspert w dziedzinie zrównoważonego rozwoju.
Na pewno słyszeliście o dyrektywie Green Claims. Był to projekt unijnego aktu prawnego, który miał na celu ukrócenie greenwashingu, czyli wprowadzających w błąd deklaracji ekologicznych firm. Jej pełna nazwa brzmiała Dyrektywa w sprawie oświadczeń środowiskowych. Zaraz, był? Brzmiała? A i owszem, bo w czerwcu dwudziestego piątego roku Komisja Europejska wycofała projekt dyrektywy tuż przed finalnymi negocjacjami. Powodem była presja polityczna, między innymi ze strony Europejskiej Partii Ludowej, która uznała projekt za zbyt biurokratyczny i zbyt kosztowny dla firm. To wycofanie wywołało kontrowersje, bo dyrektywa miała uporządkować rynek ekodeklaracji i chronić konsumentów przed manipulacją. Czy to oznacza, że eliminowania greenwashingu już nie ma? Otóż nie. Są inne akty prawne, które eliminują greenwashing i mogą być podstawą do nałożenia kar. W pierwszej kolejności wskazać należy na dyrektywę numer dwa tysiące dwadzieścia cztery łamane przez osiemset dwadzieścia pięć w odniesieniu do wzmocnienia pozycji konsumentów w procesie transformacji ekologicznej poprzez lepszą ochronę przed nieuczciwymi praktykami oraz lepsze informowanie. Strasznie długa, ale doskonale opisująca ten dokument nazwa. Dyrektywa ta została przyjęta przez Parlament Europejski dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i ma na celu właśnie wzmocnienie pozycji konsumentów w transformacji ekologicznej. Termin wdrożenia tej dyrektywy przez państwa członkowskie to dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dyrektywa ta rzeczywiście chyba w Polsce również będzie wdrożona w terminie, dlatego że czwartego sierpnia pojawiło się w wykazie prac legislacyjnych Rady Ministrów właśnie przyjęcie, praca i przyjęcie tego aktu unijnego. Implementacja tej dyrektywy będzie miała miejsce w dwóch ustawach: ustawie o przeciwdziałaniu nieuczciwym praktykom rynkowym oraz ustawie o prawach konsumentów. Natomiast sama dyrektywa zakazuje ogólnych oświadczeń środowiskowych, których nie można udowodnić wiarygodnymi źródłami, na przykład sformułowania opakowanie przyjazne dla klimatu, bez żadnych dowodów.
Ale również, i to jest dużo praktyczniejsza pomoc dla nas, wprowadza czarną listę praktyk handlowych, które są nieuczciwe w każdych okolicznościach. Szczegółowo wyliczane są te nie, nie, niedozwolone praktyki w załączniku do dyrektywy, natomiast charakteryzując, można powiedzieć, że lista ta obejmuje praktyki związane z umieszczaniem oznakowania ekologicznego, które nie jest oparte na systemie certyfikacji i nie zostało ustanowione przez organ publiczny. To oznacza, że jeżeli chcemy oznakować nasze produkty, no to musimy używać oznakowań ustanowionych przez organy publiczne i mające system certyfikacji. Po drugie, twierdzenia o neutralności klimatycznej produktu, które opierają się wyłącznie na kompensacji emisji C O dwa oraz nie uwzględniają całego cyklu życia produktu. Innymi słowy, jeśli tylko offsetujemy, a nie eliminujemy emisję gazów cieplarnianych i mówimy, że dzięki temu jesteśmy neutralni klimatycznie, to robimy greenwashing. Po trzecie, deklaracje środowiskowe, ważne dokumenty, które nie są poparte dowodami naukowymi i nie zostały zweryfikowane przez niezależny podmiot, też będą traktowane jako no, greenwashing. Czyli bez dowodów w postaci wyników badań dotyczących danego wpływu i naszego oświadczenia oraz niezależnej dla tego certyfikacji, nasze twierdzenia będą traktowane jako podstawa do uznania za greenwashing. To bardzo twarde wymagania, patrząc praktycznie ze strony firm, i na pierwszy rzut oka wydają się dla większości przypadków bardzo trudne lub wręcz niemożliwe do spełnienia. Jak sobie z tym poradzić? No, intuicyjnie czujemy, że ważna będzie współpraca z ośrodkami naukowymi, z ośrodkami badawczymi, które dostarczą wiedzę o wpływach środowiskowych naszych produktów i usług, a znalezienie rzeczoznawców, którzy obiektywnie potwierdzą nasze deklaracje, także nie powinno być zbyt trudne. Tych instytucji w Polsce jest sporo. Ale ciągnąc tę dygresję, oczywiście pojawia się tu także wątek oczekiwań deklaracji środowiskowych w łańcuchu wartości. To może być bardzo trudny, bo kosztowny element gry rynkowej, ale wydaje się, że firmy, które będą od swoich dostawców oczekiwać nadmiernie takich deklaracji, na przykład deklaracji na każdy, nawet najmniejszy produkt, który od y, mojego dostawcy kupuję, chciałbym mieć, żeby on dostarczył deklaracje środowiskowe, no to wydaje się, że y, no, będziemy musieli się liczyć z tym, że im więcej deklaracji od naszych dostawców żądamy, tym większymi kosztami od tych dostawców będziemy obciążani, no bo te deklaracje będą kosztować. Ale w drugą stronę deklaracja środowiskowa będzie droższa, ale jednoznaczna, rzetelna i niekwestionowalna.
No i czwarta grupa praktyk zakazanych to jest ukrywanie informacji o przedwczesnym postarzaniu produktu, na przykład planowe ograniczenie trwałości. Oraz druga część tych ukrywanych informacji to są ukrywanie informacji o cechach społecznych produktu lub działalności firmy, które mogą wpłynąć na decyzję konsumenta. Na przykład skrzętnie ukrywana informacja o wykorzystaniu pracy dzieci przy produkcji danych przedmiotów. I wreszcie piąta grupa praktyk zakazanych to jest stosowanie własnych zielonych oznaczeń, które imitują, podszywają się troszeczkę, można powiedzieć, pod oficjalne certyfikaty lub wprowadzają konsumenta w błąd co do rzeczywistego wpływu produktu na środowisko. To wiąże się z już przywołanym w punkcie pierwszym listy wymogiem oznakowania ustanowionego przez instytucję publiczną i opartego na systemie certyfikacji, a nie przyznawanego uznaniowo. Dlatego była mowa o tym, że ta dyrektywa miała uporządkować rynek ekocertyfikatów. Jak widzimy, w dwóch miejscach, z dwóch stron ten system jest dotknięty.
Krótka przerwa w odcinku.
Pobierz darmowy e-book A I w służbie zrównoważonego rozwoju, który pokazuje, jak sztuczna inteligencja pomaga firmom spełnić wymogi E S G. Pobierz go bezpłatnie i zobacz, jak wykorzystać A I w praktyce.
Innym aktem prawnym, który już wszedł w stosowanie i to od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jest rozporządzenie U E dwa tysiące dwadzieścia łamane przez osiemset pięćdziesiąt dwa w sprawie ram ułatwiających zrównoważone inwestycje oraz akty delegowane do niego, czyli taksonomia. Co kluczowe, to rozporządzenie ustanawia kryteria, które pozwalają określić, czy działalność gospodarcza jest zrównoważona środowiskowo. I niby dotyczy to głównie uczestników rynku finansowego i emitentów obligacji, ale w praktyce wymaga publikacji informacji niefinansowych przez wiele firm. Praktycznie patrząc, cały katalog technicznych kryteriów kwalifikacji to jednoznaczny przewodnik po kryteriach jestem albo nie jestem przyjazny dla środowiska, dla setek rodzajów operacji gospodarczych i stosowanych technologii. Wymogi, które trzeba spełnić, aby wnosić istotny wkład oraz warunki, jakie trzeba spełnić, aby nie wyrządzać istotnej szkody, gwarowo D N S H, Do Not Significant Harm, i określone przez techniczne kryteria kwalifikacji dowody, jakie trzeba na to mieć, to doskonały katalog wskazówek, które przez nas zastosowane zabezpieczą naszą działalność przed podejrzeniem greenwashingu. Co również bardzo ważne i ma także znaczenie praktyczne, greenwashing może być uznany za czyn nieuczciwej konkurencji lub reklamę wprowadzającą w błąd. W polskim prawodawstwie mamy na tę okoliczność odpowiednie ustawy, chociażby ustawa o prawach konsumentów, a Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów od lat takie sankcje wprowadza.
Na pewno słyszeliście o ostatnio, w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, nałożonych karach dla kilku znanych, dużych firm, które komunikowały ekologiczność swoich produktów lub swojego podejścia. Nie analizując tego w szczegółach, bo pewnie to znacie, chcę tylko zwrócić uwagę na istotę w podejściu UOKiK. Otóż kary były wymierzone nie tylko za to, że firmy coś nieprzejrzyście komunikowały, ale za to, że dopuściły się działań powierzchownych lub niepełnych, lub wręcz przeciwnych do wyrażanych intencji. I to było powodem nałożenia kar. Nie poszło zatem o samą komunikację, ale za jakość i prawdziwość podejścia i działań tych firm. Można powiedzieć, jako żywo wdrażamy to, co oczekuje dyrektywa o Green Claims, czyli mamy robić prawdziwie i dopiero o tym mówić. Jak zatem uniknąć greenwashingu? Dla swoich komunikatów i oświadczeń środowiskowych, no oświadczenie środowiskowe to też taki komunikat, ale nieco bardziej poważny, powiedzmy, tak? To, co piszemy w raportach, to, co piszemy w oficjalnych stanowiskach, przez otoczenie nasze będzie to traktowane jako nasze oświadczenie. Więc dla nich powinniśmy zadbać o to, że jeżeli cokolwiek deklarujemy, mamy na to dowód. I dla oświadczeń i deklaracji powinniśmy mieć dowód na to, że po pierwsze są one konkretne. Jak przygo-, jak przepatrujemy tą naszą komunikację, to ona musi być konkretna. Nie możemy mówić, że nasze ekologiczne jest opakowanie, tylko musimy powiedzieć konkretnie, na przykład w dziewięćdziesięciu procentach składa się plas-, z plastiku z recyklingu. To jest oczekiwanie. Po drugie, że poparte te nasze twierdzenia są dowodami naukowymi, analizami cyklu życia lub certyfikatami, że nie zawierają ogólnych, nieudokumentowanych haseł typu eko, zielone, przyjazny dla planety, takich przedrostków. Dla dokumentacji i weryfikacji z kolei powinniśmy posiadać pełną dokumentację potwierdzającą twierdzenie ekologiczne, każde, które oświadczamy. I oświadczenia te powinny zostać zweryfikowane przez niezależnego eksperta. Dane muszą być oczywiście aktualne, obiektywne i dostępne dla konsumentów. Z kolei dla oznakowania produktów oznaczenia ekologiczne, na przykład loga, symbole, muszą być autoryzowane i uznane, czyli powinna je ustanowić instytucja publiczna, a sam system nadawania tych oznaczeń powinny, powinien być certyfikowany. Konsument musi mieć także łatwy dostęp do wyjaśnienia, co oznacza dane oznakowanie, żeby się nie okazało, że piękny listek sugeruje coś swoim wyglądem, ale oznacza coś zupełnie innego. Po trzecie, w tym zakresie nie stosujemy własnych zielonych emblematów.
Dla praktyk marketingowych z kolei trzeba upewnić się, że kampania reklamowa nie zawiera elementów wprowadzających w błąd, na przykład zdjęcia natury sugerujące zieloność, podczas gdy w ogóle te nasze produkty w naturze nie funkcjonują, czy informowania bez faktycznych dowodów, podawania danych bez faktycznych dowodów. Ale nie wolno też stosować żadnych psychologicznych sztuczek wywołujących takie poczucie uznania, że to, co widzimy na ekranie w tej reklamie, jest ekologiczne. Z kolei dla obszaru zgodności z prawem trzeba upewnić się, że nasze działania spełniają kryteria uczciwej konkurencji, że informacje o usługach i produktach w materiałach marketingowych są zgodne z dyrektywą dwa tysiące dwudziestego czwartego przez osiemset dwadzieścia pięć, czyli z tą czarną listą i z polskimi ustawami w tym zakresie, oraz z rozporządzeniem osiemset pięćdziesiąt dwa. Mówimy tutaj o technicznych kryteriach kwalifikacji D N S H w zakresie taksonomii. I warto też się upewnić na wszelki wypadek, że działają systemy komunikacji na wypadek no, oskarżenia przez greenwashing, czyli trzeba sprawdzić, że nasza firma jest gotowa do przejrzystej komunikacji z organami nadzoru. Niby oczywiste, ale warto się upewnić, że to zadziała. Podsumowując, warto zapamiętać. Po pierwsze, brak dyrektywy o Green Claims nie oznacza końca kontroli nad greenwashingiem. Po drugie, dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wejdzie w stosowanie dyrektywa o wzmocnieniu pozycji konsumentów w procesie transformacji ekologicznej. Tam mamy czarną listę niedozwolonych praktyk. W Polsce będzie to implementowane do ustawy o prawach konsumenta oraz ustawy o przeciwdziałaniu nieuczciwych praktyk rynkowych. Po trzecie, udowodnione wypełnianie warunków określonych w technicznych kryteriach kwalifikacji taksonomii to rękojmia wolności od greenwashingu dla technologii i produktów. Po czwarte, warto przeglądać postępowania U O K I K w zakresie uczciwej konkurencji i poszanowania praw konsumentów. W Polsce to chyba podstawowy katalog kar za greenwashing.
Czy technologia może ratować świat, a może ją zniszczy? W erze sztucznej inteligencji pytanie o odpowiedzialność staje się pilniejsze niż kiedykolwiek. A I już dziś wpływa na klimat, społeczeństwo, nasze miejsca pracy i wartości, którymi się kierujemy. Zrównoważony rozwój w dobie sztucznej inteligencji. Przewodnik po nowym świecie odpowiedzialności technologicznej. Dostępna na Praktycznie O E S G i w najlepszych księgarniach.